Widzowie, jak widzicie, to jest loot yy, z gracza, którego zabiłem i mogę tylko z niego lootu, zamiana lootem challenge. Jak zabiję, to muszę, wiecie, podnieść i zamiana loota challenge. Więc widz- muszę dzisiaj zabijać dużo, więc zobaczycie dzisiaj pewnie dużo killi, a my przejdźmy do filmu. I Mati Cup, Mati Cup. Zapisujcie się, bo już w ten wtorek Mati Cup, wszyscy wy musicie być zapisani. I będziecie zapisani. A my przejdźmy do filmu i oczywiście Mati Cup, Mati Cup, Mati Cup. Widzowie, przypominam o zapisach na pierwszy historyczny Mati Cup Fortnite. Wystarczy wejść na nasz serwer Discord w opisie, w komentarzu i zapoznać się, jakie będą turnieje, i wystarczy napisać tutaj, że zapisuję się na turniej ten, ten i ten. Jest wszystko rozpisane, kiedy, gdzie i za co. Lub zapisać też można się na poście na YouTubie, na moim kanale, gdzie też macie rozpisane, e, że będzie pierwszy historyczny Mati Cup, Discord, no i że możecie tutaj pod komentarzem kliknąć komentarz i napisać, zapisuję się na ten, na ten i na ten. Jak nie macie Discorda, to macie przynajmniej rozpisane kiedy, o której, a więcej jest rozpisane na Mati Cup serwerze, ale jak nie macie Discorda, tutaj macie zdjęcia turnieju, no i w komentarzu wystarczy napisać, zapisuję się na ten i na ten i na ten, więc widzimy się już na Mati Cupie i jak macie jakichś znajomych, to wysyłajcie, bo to jest pierwszy historyczny cup i pierwszy zawsze najlepiej smakuje, bo jesteś pierwszy, ten pierwszy z pierwszych O G, O G. Zachęcam zapisywać, bo nie wiadomo, czy w ogóle coś takiego będzie, a zawsze później ma się do pierwszego sentyment. Widzowie, lecimy na dziwną krainę, czyli to już nie jest dziwna kraina, to jest Kartnalandia. To już po prostu jej nie mamy odkrytej, a w ogóle muszę zabić jak najszybciej jakiegoś typa. I właśnie leci tutaj jakiś ziomeczek, tylko nie wiem, gdzie on jest, już dawno na dole jest. Jak on zbierze jakąś broń, to my go zabijemy, bo my jesteśmy najlepszym graczem w Fortnite. Nie, po prostu dzisiaj po prostu musimy zdobyć od niego loot. Gra, właśnie jak widzicie, mam najgorszy karabin w tej grze komputerowej. Bardzo go nie lubię i bardzo chciałbym mieć jakiś lepszy karabin, ale nie mogę, bo musi tutaj typ. O, na przykład teraz mam najgorszą pompę w tej grze komputerowej i właśnie idzie typ i muszę go zabić tą najgorszą pompą komputerową. Ej, ziomie, ty, ja widzisz, że ja jestem lepszy? On chyba tego nie wie. Ja go zamknąłem. Zamknąłem go, a nie mam ten, macu. Ziom!
Co to jest? O! Ej, ziomy. Czemu ty odleciałeś? Tu trzydzieści siedem powinien być, zobaczmy. O! Nie wiem, trochę ryzykowne tak wchodzić komuś do boksa. To ja nie mam materiału. Czekaj, ja sobie coś da. O. O, zniknął ten ziomek. Nie no, zniknął. Ja miałem go zabić, bo patrzcie, jakie mam słabe przedmioty. Ale idzie drugi to typ. On na pewno nie! Nie mogę po... No, nie, nie, najlepszy. Dobra. O matko, ty jesteś najlepszym graczem w komputerowym. Ty tam skoczyłeś? Serio? Ziom. Nie mam materiałów. Bab... Się nie buduję, czekaj. No myślę, że jestem taki głupi. A wejdź tutaj, to się zmieni to. A wejdź tutaj. A, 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 a. Nie chcę wejść. Gdzieś tu biegnie pan. Tylko ja nie mam maców. Jest, zabiłem go. Teraz muszę wyrzucić wszystko. Mam najlepszą kochaną snajperkę i muszę wziąć karabin i pompę, a to mój ulubione przedmioty w tym sezonie. Hej, typie, dzięki za moje ulubione przedmioty. Nie było tak źle. O nie, jeszcze drugi się urwał z choinki. Zauważył mnie. E. Ty możesz mieć jakieś brainroty. Ty masz pistolet, już to widzę, tylko że mieć miał pompę. Nie, jeszcze drugi tu idzie. Nie, ja muszę teraz go zabić tym.
Jest! Dobra, przynajmniej to też wyrzucę. Zabiłem go! O matko bosko, nie! Zabierz te. Daj mi to. Co? Co to jest? Zabierz mi to. No co to jest za głupia gra komputerowa? Pomoc. Dobra, zrobiliśmy killa. I mamy tylko karabin, bo udało mi się tylko wziąć karabin. Muszę kogoś zabić karabinem. To nie będzie takie trudne, widzowie, przecież. Ej, patrzcie, tam jest ziomek, a ja mam tylko karabin. Ja go mogę zabić. Czekaj, idę go zabić. Bo on jest taki słaby pewnie, widzowie. O. A nie wie, że ja tu w ogóle chodzę. Ziomek, o, zabity, dobra, teraz mogę wyrzucić i mamy tak, karabin i mamy pompę i karabin. Dobra, biorę ten karabin, bo tego karabinu nie lubię. On jest najgorszy karabin w grze, w serio, nie polecam. Nie wiem, jak ktoś lubi ten karabin, to chyba jest jakiś, nie wiem, dziwak. Ja żartuję, po prostu to ten karabin to taki, wiesz, P M. O. Ty masz sto biało, nie wiem jak ty jeszcze żyjesz, ale za chwilę już nie będziesz żyć. Ziomuś. Wiesz, że ja tu jestem? Dobra. Nie, nie muszę, ty nie miałeś pompy. Miałeś pompę! Się chyba przeraziłem, że nie miałeś pompy. Niestety masz najgorszy karabin w grze. Dobra, przestaję już o tym pierdolić. Po prostu najgorszy karabin w grze. Chyba już powiedziałam trzydzieści tysięcy razy o tym karabinie, to chyba wystarczy, prawda? Widzowie, ruszyły zapisy na pierwszy historyczny Mati Cup. Tak będzie mój, pie-, mój turniej. Będą trzy turnieje w tym turnieju. Je, y, pięć, ileś tam widzów na chowany i jeden versus jeden oczywiście o nagrody. Jeśli chcesz wziąć udział, musisz wejść w link w opisie na serwer Discord, oczywiście Discord Mati Cup i tam musisz wybrać, ja, na jaki turniej chcesz, yy, na jaką właśnie turniej ten, jaką okazję chcesz wejść, napisać, że chcesz wziąć udział. No i wkrótce pojawią się informacje, kiedy, gdzie i jak będzie. Więc zapraszam i się zapisujcie, bo czegoś takiego może już nigdy nie być i to jest w ogóle pierwsze historyczne, czyli jeszcze ważniejsze niż jak będą za kilka lat. A my przejdźmy do filmu.
Widzowie, jak szukam przeciwników, to wpadajcie na Mati Cup, bo to jest naprawdę już w ten wtorek, wiecie, że to już za trzy, dwa, trzy, cztery dni będzie pierwszy Mati Cup chowany, a potem będzie y, jeden versus jeden i Zone Wars, więc bardzo serdecznie wpadajcie, bo no to jest pierwsza edycja i drugiej może nie być, o tak. I tak nagle została zrobiona jeszcze pierwsza. Ja warto być. Warto, do, będą nagrody i warto być, i po prostu warto. Naprawdę polecam, bo no polecam, po prostu polecam. Ja jak ja coś polecam, to zawsze jest dobre, widzowie, tak samo. A my szukamy przeciwników. Sobie tam się biją! Ziom! Czekaj, ja go muszę zabić. Ale ty, ziomek, słaby jesteś. Ziom. Czy tu umiesz coś kopać? Się drugi. A co to tutaj? Dobra, jest, leży. Dobra, tylko wyrzucę te moje rzeczy i wezmę jego pompę, jego P M, bo on miał taki P M. I tyle. O, jeszcze wezmę jetpack. Sami to ja mam, tylko nie wiem, że tu kolejny typ jest. Chłopie, ziom. Wiesz o tym, że ja jestem ziomek. To, o, o, a, a, on miał snajperkę, dobra, ja kocham snajperkę, ja widzę, nie wiem, czy ja jestem najlepszy snajper w Polsce. I wyrzucę to sobie. O, teraz to ja grać. Ua, i, a. Gdzie tu jest jeszcze jeden typ? Halo? Ja go ze snajperki zabiję. Widzowie, jeszcze raz powtórzę, zapisujcie się na Mati Cup. Na Mati Cup turnieje, których może nigdy nie być, a w ogóle to są pierwsze, mm, najlepsze i najbardziej smakują. Żeby się zapisać, musicie wejść na nasz serwer Discord. Macie link w komentarzu, w opisie, gdziekolwiek. I tutaj jak wejdziecie, macie rozpisane wszystko, że jest, y, jest turniej chowany, jest turniej jeden v jeden, jest turniej Zone Wars. No i macie całą instrukcję, co należy napisać.
Yy, żeby się zapisać, piszecie wiadomość na tym Discordzie, to chcecie się zapisać na ten, ten, ten turniej. Ja co kilka, yy, go, co, dzie, co dzień, co dwadzieścia cztery godziny piszę, ile miejsc zostało. No i później tego dnia, jeśli jesteście już zapisani, do tego dnia i o tej godzinie jesteście w Fortnite, dodajecie mnie do znajomych, czyli Mateusz D sześćdziesiąt cztery podłoga yty, dołączamy się i gramy. Oczywiście live będzie na yty, więc wpadaj, zapisuj się, bo czegoś takiego nigdy nie było, może nigdy nie będzie i to jest pierwsze, a pierwsze zawsze najlepiej smakuje. Tu jest ziomek, patrz jak sobie bazę pobudował. I tak, czekaj. On nie wie, że ja tu jestem? O kurczę, nie wyszło. Dobra, trzeba go zniszczyć. I tu jest kolejny jeszcze. On też przylatuje, tylko... Nie no, ci ziomek. Wszyscy mi uciekają. Czekaj, idę go zniszczyć. Nie, nie złapałem go. Kurczę. Pieczony. Nie no, widzowie, zginąłem. Bo spadłem z wysokości. Więc bardzo super, to wstałem. <laughs> Ach. Nie.